Hej, cześć, witajcie z tej strony Ozzy, witam was bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku z Grzybcrafta. Mamy dzisiaj sobotę i... <clears throat> Przepraszam. Jestem po zjedzeniu dobrej zupki i mogę teraz tak trochę, no, odchrząkiwać, to się chyba nazywa odchrząkiwanie. Ale tak, dobra. Poprzedni odcinek przyjęliście bardzo cieplutko, więc z tego się bardzo powodu cieszę, więc no, postaram się, żeby ta seria trwała długo i żeby była jakby najbardziej treściwa i merytoryczna. A ogólnie pokażę wam, co się zmieniło. Oczywiście zniknęło drzewo, zostawiłem go sobie tylko tyle. Dlaczego tylko tyle? Dlatego, że tutaj mamy tylko tyle pnączy, a pnącze mogą nam się w przyszłości przydać. Tylko po prostu nie mam jak ich zebrać, bo nie mam żadnego żelaza ani nożyca, ale jak widzicie, tutaj się pozbierało. Przez chwilę myślałem, że tu rybka pływa. Tak, zrobiłem głębszą wodę w nadziei, że zacznie mi się tu spełnić, nie wiem, cokolwiek jak ośmiornica, czy też może jakieś inne rybki. Nic się nie zespełniło, po prostu jest pusto. Mam tutaj kilka stagów strzał, ale to złapałem na spawnie, jak się tam tepnąłem. Ktoś wyrzucił. <clears throat> O, to jest zepsute, to można by było wykorzystać w końcu. I tak, sporo tutaj rzeczy się pozmieniało. Mam nawet rzeczy przygotowane na kolejny chunk do wyrobienia. I postaram się jeszcze w tym odcinku otworzyć kolejny, tylko to zależy od tego, czy znajdę żelazo, czy nie. Tak, tutaj jest taki tajemniczy kobel. I ten kobel służy do tego, że tu jest dziursko. A w dziursku jest większa dziura. I w tej większej dziurze nic się nie spawni, nie ma nic. I dzisiaj się zajmiemy eksplorowaniem tego kawałka czanka. Tak, kawałka czanka. Tinki tanki i mamy czanki. Tak się tutaj rozglądałem, słuchajcie, wcześniej. I tutaj na ścianie chyba po tej stronie zauważyłem, że mamy żelazo właśnie. O, tam jest żelazo. I <clears throat> Chciałem się do tego dobrać. Tam na dole też jest, o tutaj żelazo, więc... I tu mamy żelazo, super. To może byśmy się tak spróbowali tutaj, od tej strony i będziemy schodzić tak schodkami w dół naokoło. I myślę, że to będzie dobra opcja. A ja sobie potem ten chunk w środku po prostu wyłupię poza nagraniem. I tak, co my tu mamy? To sobie zostawimy, jak będziemy szli na spawn. Weźmiemy sobie pochodnie. Udało mi się wykopać troszeczkę węgla, ale ja staram się go tutaj tak nie zużywać. Ale pochodnie i tak się przydadzą. To odłożę. <clears throat> Wezmę jedzenie. Właśnie, jedzenie. Skąd mam jedzenie? Na spawnie jest chów świnek i krówków, boże, świnków i kurczaków. I oczywiście zebrałem tutaj trawę i zacząłem robić taką tutaj farmę, ale to rośnie tak wolno, że dajcie spokój. Mam wrażenie, że na serwerze jest spowolniony porost roślin. A dobra. Na razie tutaj rozświetlę, chociaż nie. Myślę, że od tej strony możemy zacząć schodzić. Tylko są tutaj, widzę, jakieś lagi. A zaraz, czy Optifine nie miał czegoś takiego jak Dynamic Lights? O tak, chcemy, poprosimy. Do drugiej łapki pochodnia. Wy będziecie coś widzieć. <clears throat> Ja będę coś widział. Jeśli coś tutaj wykopiemy. Tylko szkoda, że klocki cofam, ale niestety to nie jest wina serwera. Nie jest to moja wina, ani nie jest to wina serwera, tylko niestabilnego Minecrafta na tej wersji, niestety. Dobra, zobaczmy, czy daleko mamy do tego żelaza, czy minęliśmy. Minęliśmy, tu jest żelazo. Jak widzicie, samorodki lecą na potęgę. Na potęgę czerepu. Nie chcę tego. Nie chcę tego upuścić, wiecie? To jest... Tu o żelazo jest bardzo ciężko. O jakiekolwiek surowce jest ciężko. Niektórzy mają problem z lapisem i z redstone'em. Niektórzy tutaj bardziej doświadczeni mają problemy ze zdobyciem złota, wełny.
Dobra, ale schodzimy tędy niżej. Ucieszyłem się z tego względu, że na dole jest lawa do wyciągnięcia. Jeśli dobrze pamiętam, Cyber mi wspominał, Cyberwolf, że jemu się wyspa zrobiła bez, kurczę, wody żadnej. A mi się trafiło właśnie takie jeziorko z dżunglą. Tylko niestety no nie będą mi się spełnić tam żadne papugi czy tego typu rzeczy. Bo są tam plainsy według gry. O, super, tylko żeby mnie nie wypchnęło. Tak, tam było to żelazo u góry wręcz. A ja tu chcę wychylnąć, zobaczyć, co tu jest. Nic tu nie ma. Tu jeszcze zniszczę. Pod nami jest chyba jakaś jaskinia albo wyrwa skale. Zobaczymy. A mi się kilof zaraz skończy. I nie musicie sprawdzać Facebooków, to moje Facebooki. Pewnie się zapytacie też, co jadłem. Stary na plecach. <clears throat> Tak, ludzie strasznie tu narzekają, że są lagi podczas robienia chunków. No będą lagi, no będą. Dobra, i się muszę cofnąć po kilof. Dobra, mamy 4 żelaza, to teoretycznie może będzie starczyło. Tutaj sobie rozstawię pochodni, bo na schodach nie chcę, żeby mi się zespełniło jakieś dziadostwo. A tu może coś będzie? Kurczę, nic mi się nie chce pojawić. Dobra. Zrobimy sobie kilof, może nie z tych patyków, tylko z tych. A to żelazo zostawimy w piecyku, żeby się przypaliło. Tu jeszcze mięso mi się właśnie wyrobiło. W ogóle ktoś mi na spaniu rzucił 6 mięsek. Nie wiem, skąd je mam, pieczonych. Bo miałem nieco poniżej staka, a ktoś rzucił. Okej, to zostawimy i się przyjrzymy dzisiaj w odcinku nad tym, co jeszcze można zrobić z tych monetek. Może coś kupimy ciekawego. Kurę, o. I będziemy mieli jojka. No. Tak się zastanawiam, tak zacząłem się modlić, a ja chciałem po prostu nie to.
Dobra, kilofiki są. Patyki zostawiamy. I lecimy jeszcze raz. Kurczę, tutaj widzę, że na Grzybcrafcie więcej administracji jak na brodatych. Się zadziało. Gdzie jest to zombie? Ej, panie, harłaczysz pan jeszcze? Tu jest woda jakaś. Gdzie ja pana słyszę? Halo? Tu. Nade mną? Nie, to brzmiało raczej jak pode mną. Teraz tam jakbym słyszał. Ale by się teraz X-raye przydały, co? O! Dzień dobry! Halo! Proszę pana, tu. No cześć. Nie wybuchaj mi. No chodź tu. No chodź, no. <clears throat> No chodź, zielona kluseczko, no chodź, no ci będzie się teraz kręcił. Nie ty, ty nie jesteś kluseczką. <clears throat> Ja chcę ten proszek z Creepera. I mamy nawet dwa, słuchajcie. Tu na razie sobie dziabnę te pochodnie, postawię. Tam coś jeszcze jest. Tej wody nie będę zamykać. Dobra.
Cześć! Hello. Proszę pana. Hello. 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 Chodź na pan tu. Idziesz pan? Chodź. No chodź. Jeszcze tu pan postawię, o. To już chyba powinno być bezpiecznie. Dawaj mięso. Dawaj mięso z bereźniku. Dziękuję. Okej, tu widzę, że jest żelazo. I tu jest coś do przekopania. Czy tam jest... Hihi. Okej. Look what you made me do. Look what you made me do. Takie skopywanie jest niebezpieczne. <clears throat> O. Gdzie moje żelazo? Halo. Nie słyszałem, żeby mnie podniósł. Czy coś tu jeszcze na ścianie widać? Jeszcze tam się przekopiemy. Dobra. Nie, nuggety. Myślałem, że już nuggety spadają. Tu chciałem się rozejrzeć, czy czegoś na ścianie jeszcze nie ma. Tam chyba jest dirt. Tu pusto, goło i wesoło. Czy da ktoś marchewkę? No, nie sądzę, żeby ktoś dał marchewkę tak po prostu. Wszystko jest tu na wagę złota, niestety. Każda najdrobniejsza rzecz, przedmiot. Okej, tu jest węgiel. Ja go sobie wykopię poza nagraniem. To żelazo wyciągnę. Ej! Hello! Żelazo! Co za Janusz, no? Żelazo kradli. Nie ma żelaza. No skradli, no. Tam jest jeszcze żelazo, tam jest redstone. A tu gdzieś jeszcze widziałem... O, właśnie jest lapis.
W ilości 8, ładnie. A tutaj? W ilości 5. Dobra. To my stąd się zawijamy. Tu zrobię schodki. Zabiorę pochodnie. Bo jak widać, to jest ładna... Tutaj fajna jest miejscówka, jak widać, na potworki. Tą wodę zostawię. Może być jeszcze przydatna i stąd się ewakuuję. Dobra, po diaksy przyjdziemy w innym momencie. Potrzebujemy ich kilku na otworzenie czanka, więc nie będę ich marnował na jakieś tam bzdety pierdety. O, czy tu się coś zespełniło? Dzień dobry. Jest, ale małe bobo. Jest też zielone bobo. Ojej. Ty masz razem łopatę, oddawaj. Gdzie ty mi się tu pchasz? To prywatna miejscówka. No nie. Tak się nie godzi. Dobra. Chociaż już wiemy, że coś się tu spełni. To zablokuję, żeby tam było ciemniej. I dobra. Aha. Tu żelazo. Przypalć się, proszę. Ładnie, pięknie. Dobra. Ja tutaj, nie wiem, wytnę, albo poczekamy. Chyba potrzeba tak i jedną pochodnię. Dobra, będziemy mieli drugi ten. <clears throat> Tylko nie pamiętam, co tam było jeszcze potrzebne oprócz tych lamp. Zaraz tam zerkniemy. A, lampy i chyba 64 pochodnie. Właśnie. No, otwórz się. Halo, Sezamie. To zostawiamy, to zostawiamy. Bierzemy tak patyki. Bierzemy monetki na spawna. Bierzemy kluczyk. Bierzemy beczki.
Dobra, jest. Jeszcze jedna. Kurczę, teraz mi jednej pochodni będzie brakowało. O, tu są. Dobra, mamy to. Mamy to, mamy to. To zostawiamy. To zostawiamy i idziemy na spawna. Po nowe kluczyki. Teraz to my będziemy wywoływać lagi. Hehehe. Dobra, gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie to było to targowisko? Tu jest to targowisko. Chyba. Trochę mi ten spawn laguje. Musicie mi wybaczyć. No gdzie było to targowisko? Nie gadajcie mi, że zupełnie z drugiej strony. Tam. Za miodowym grzybem. Tam, gdzie ostatnio chlaptusiałam nóżkami. Dobra, dzień dobry panią. Halo, czemu nie mogę dostać? A, bo ja potrzebuję 9 baryłek. Dobra. To na szybko teptamy się do domku. Tak jest. 3 baryłek nam zabrakło. Łocie pani. Tu poproszę. I pół płytki. Raz, dwa, trzy. Dobra, to teraz tak, w tę stronę. Tu za miodowym grzybem. Ja już pamiętam. No, to tydzień się okaże, że jednak Ozzy nie pamięta. Dobra, dawać kluczyk jeden, dawać kluczyk drugi. I jesteśmy ustawieni. Drugi, trzeci chunk, brawo. To tak, idziemy jeszcze otworzyć skrzynkę, bo nie wiem, co tutaj dostaniemy. Skrzynka górnicza. Oby diaksy. Kilof, diaksy. Coś przydatnego. Co to znaczy? E? Aha, trafiliśmy po prostu blok emeraldu. Okej. Okej, jesteśmy bogaci, mamy emeraldy. Dobra, to ja bym chciał się dowiedzieć, co ja mogę z tych monetek zrobić, tylko żeby tu nie spaść teraz, głupio by było. Wiemy, że można to na pewno wymienić na złotą grzybnię.
A nie, na po prostu grzyba. Mhm. Takie buty. Mamy złotego grzyba. No dobra, takie buty, takie buty. Ja jeszcze chciałem zerknąć tu na jedną rzecz, bo tutaj u hodowcy. Ty jesteś hodowca, ty masz takie jajka, tak? A jak kosztuje papuszka? Dobra, nieważne. Za droga. Tak, ja bym chciał jajko kurczaczka. I o takie jajko też się postaramy. Żeby nam co kura złotym jajem się uznosiła. Dobra. No, halo. To chowamy, to chowamy, to chowamy. I co? Otwieramy nasze czanki. Zobaczymy, co nam się tutaj wylosuje. To co? Otwieramy? Otwieramy. Aha. Maseł. To przez ciebie. No przecież się nie poruszam, halo. Ja tylko mrugnąłem. O. Co my tu mamy? Zwykłe... Serio? Takie zwykłe coś mi dajecie? Będzie pod zasiewy, ale no... Takie małe. Ui. Ui. O, ale jest żelazo. Dobra, to mniejsze ui. To jeszcze jeden chunk. 398.
Okej, mamy przynajmniej drzewo brzozowe. Auć. Jakiegoś krzoka. Nie jestem do końca zadowolony z tych biomów, ale dobra. Tam mamy co? Tam mamy jakieś żelazo. Więcej żelaza. Dużo żelaza. Redstone. Na dole coś. Czy tam mi mignęły diaksy? Chyba nie. Węgiel, węgiel, węgiel. Dobra, to jeszcze zerkniemy na spawnie, co mi potrzeba na trzeci kluczyk, na czwarty kluczyk. I zobaczymy, może jeszcze otworzymy dzisiaj jeden chunk, czy też nie. Zaraz zobaczymy. Jeżeli nie, no to się dzisiaj już pożegnamy tutaj z dzisiaj. Tak, 4 diaksy i 64 zboża, to ja się tym zajmę i może mi się uda wydropić z zombiaka marchewkę. A co z kośćmi, to nie wiem. 32 złote, 8 złotych jabłek. Ludzie, Jesus. To nie będzie trudne, o ile będziemy mieli stolik do zaklęć. Dobra. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję tutaj za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało i cóż no. Do następnego. Trzymajcie się i cześć!